Pierwszy miesiąc na kanale. Pomyślałem sobie, skoro kończy się styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a ja zacząłem swoją przygodę z YouTube właśnie w tym okresie czasu, to dokonam pewnej refleksji. Zanim to uczynię, to obiecałem i słowa dotrzymuję. Z tego miejsca serdecznie pozdrawiam klasę pierwszą B w dwudziestym pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia generała Władysława Andersa w Poznaniu. Dziewczyny, czujcie się pozdrowione, a te pozdrowienia są na miejscu z tego powodu, że jest to klasa prozdrowotna i wiem, że mnie oglądacie, dlatego na początku taki miły gest. Do zobaczenia na kolejnych lekcjach w przyszłym tygodniu. A teraz przejdźmy do omówienia, co się wydarzyło w styczniu. Nagrałem łącznie dwadzieścia odcinków, osiemnaście publicznych, dwie, dwa odcinki, które mają status niepubliczny. Jest to dużo. Zważywszy, że tempo takie nie da się utrzymać, bo generalnie youtuberzy publikują jeden, dwa odcinki tygodniowo, samodzielni youtuberzy. W związku z tym na pewno tyle odcinków nie będzie, ale zaznaczam, że chciałbym utrzymać swoje tempo w tym względzie, że w poniedziałki i piątki pojawi się nowy materiał na moim kanale. Największe zainteresowanie wzbudziła premiera Alphafly, polska premiera Nike Alphafly. Widzę to w wyświetleniach, jest około jeden przecinek osiem tysiąca, więc to nie tylko znajomi, ale również osoby zainteresowane. Jeśli chodzi o inne odcinki, to jest to rzędu kilkuset wyświetleń. Wartość adekwatna do ilości subskrypcji, bo to ma duże znaczenie, jeśli chodzi o oglądalność. Dlatego dziękuję wszystkim za lajki, miłe komentarze, jest to bardzo budujące. Niedawno na moim kanale ukazał się odcinek w trasie. Pamiętajmy, warunki nagrywania były fatalne, ale chciałem oddać atmosferę biegacza w tego typu pogodzie. Drugi odcinek z tej serii to Pogoń za biegaczem. Naturalnie to taka wersja skrótowa, rzekłbym, to nie był wyścig, lecz jedynie chwilowa inwencja.
Dalej planuję robić odcinki przy słonecznej pogodzie na wiosnę tego roku. Cieszę się, że pojawił się ten zwiastun. Od czasu do czasu będę takie wykonywał. Pamiętajmy, moje odcinki są spontaniczne i rzeczywiście tworzone bez montażu. Taki mam profil na kanale. Nie chcę powielać kanałów profesjonalnych dla biegaczy, bo po pierwsze one są, po drugie dedykowane raczej do wyczynowców, a ja kieruję tą pasję, hobby do innego grona odbiorców. Dlatego też nie w każdym odcinku chcę i da się pokazać różne elementy. Przykładowo niedawno na kanale był materiał o tych butach i nie pokazałem takiego dodatku, który producent dodawał do Nike I D, bo też zawsze nie robi. Jeśli chodzi o moją drugą kolekcję butów koszykówki, takiej atrakcji dodatku nie dostałem. Drugą sferą to materiał archiwalny. Również on jest ważny dla mnie, dotyczy mojej dziedziny zawodowej, czyli historii, i w najbliższy poniedziałek na początku lutego coś o Henryku Sienkiewiczu. Z kolei w ostatniej dekadzie lutego wielka gratka, odcinek specjalny. No, myślę, że wzbudzi w tym gronie, co oglądają, duże zainteresowanie. Być może pojawi się też jeden i drugi odcinek o żywności. Skończyłem Zespół Szkół Przemysłu Spożywczego w Poznaniu i interesuję się tym aspektem życia człowieka. To będzie wszystko, nie chcę wydłużać odcinka. Serdecznie pozdrawiam, jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w odcinkach w następnym miesiącu.